Cześć, nazywam się Dominik Borsa i pokażę dzisiaj, w jaki sposób zarejestrować się na platformie Sellpander kropka p l i jak połączyć ją ze swoim Baselinkerem. Jesteśmy na stronie głównej sellpander kropka p l i w tym miejscu możemy sobie kliknąć wypróbuj za darmo. Mamy czternaście dni testowych na każde z naszych rozwiązań. No tutaj wypełniamy wszystkie dane firmy. Ja w tym momencie wypełnię sobie te dane na, poza, poza waszym ekranem i potem wrócę, jak już będę miał formularz wypełniony. Ok, mam już wypełniony cały formularz. Klikam zarejestruj się. Tutaj nie podałem poprawnego niku. Pusta spacja na końcu. Ok. Tak naprawdę na początku w takim formularzu konfiguracyjnym należy wypełnić głównie jedno pole. Też tak naprawdę tego formularza na samym początku nie możemy, nie musimy wypełniać. To jest taka wstępna konfiguracja na początek, tak? Możemy tutaj wpisać sobie token A P I Baselinkera. Tutaj możemy wpisać sobie, jeżeli będziemy używali, no tutaj wchodzimy już jakby w dalsze moduły, ale tutaj jeżeli będziemy używali modułu zestawów dynamicznych, tutaj w tym statusie będziemy pobierać zamówienia do weryfikacji. Tutaj przekazy-, będziemy przekazywali do tego statusu zamówienia po weryfikacji. Ja tu od razu pokażę. Ten numer statusu znajduje się, znajduje się <clears throat> tutaj w pasku adresu po wejściu w dany status. No i tutaj go możemy wrzucić, tak? Jeżeli tutaj zestawy dynamiczne yy, będziemy weryfikować, a tutaj po rozbiciu zestawów statycznych. Możemy też tutaj wybrać sobie, na jakiej podstawie, na podstawie którego pola będziemy łączyli produkty fizyczne, yy, czyli produkty, które finalnie będą widoczne w zamówieniu. Możemy mm, pobierać zamówienia tylko wtedy, jeżeli zawierają produkty znajdujące się w systemie. O tej opcji będę mówił też później i tak dalej, i tak dalej. Mamy tutaj kilka rzeczy istotnych. Tak naprawdę fajnie uzupełnić sobie token A P I Baselinkera. Wrzucamy go właśnie z tego miejsca moje konto A P I. Tutaj musimy sobie wpisać cokolwiek, na przykład Sellpander <clears throat> i kopiujemy do schowka numer A P I. Klucz, tak naprawdę nie tyle numer, co klucz. I tutaj też taką fajną opcją, żeby sobie ustawić już na początek, żeby później nie pam-, nie musieć o tym pamiętać. Jeżeli będziesz używał zestawów jakichkolwiek, czy to dynamicznych, czy statycznych, masz trzy opcje.
że jeżeli cena zestawów nie może zostać podzielona, na przykład sprzedajesz trzy produkty w takiej samej cenie w zestawie za dziesięć złotych, no to zostanie grosz różnicy. I ta różnica może zostać dodana do kosztów wysyłki, do pojedynczego produktu, jednego z tych trzech, powiedzmy, które uzyskałeś po rozbiciu zestawu, no i jako osobną pozycję, czyli dodamy wtedy nową pozycję do zamówienia, która będzie się nazywała w określony sposób. Najczęściej właśnie polecamy klientom pojedynczy produkt. No i tutaj moduły testowe. Możesz wybrać, które moduły chcesz zacząć testować przez czternaście dni. Ja na razie nie będę tu klikał nic. Kliknę zapisz i przejdź do panelu. I teraz możemy się już zalogować danymi, które wcześniej podaliśmy w formularzu rejestracyjnym. No i jesteśmy na stronie głównej panelu. Ok, kolejne moduły będę omawiał już w kolejnych filmach. Zapraszam serdecznie do oglądania. Cześć!